Idziemy na
Zapęd włączony, pozycyjne. Świeci. Z tyłu świeci, oświetlenie tablicy świeci.
Dobra, światła cofania, światła hamowania.
Przedni jest. Tylny jest.
Dobra, światła mijania, drogowe.
Światła mijania. Drogowe są.
Sygnał dźwiękowy. Dobra. Poziom, poziom oleju w silniku.
Jest między minimalnym a maksymalnym.
Dobra, gdzie jest wlew oleju? Tutaj. Dobra, poziom płynu hamulcowego.
Jest ponad średnią.
Dobra, teraz proszę sprawdzić, czy jest prawidłowy naciąg łańcucha i stan ogólny układu napędowego.
Powiedzmy, że łańcuch się mieści w tolerancji między trzy a sześć centymetrów, chociaż w pierwszej kolejności powinniśmy wiedzieć, jak jest, jak powinno być według instrukcji.
Co jeszcze trzeba zwrócić?
Sprawdzam, sprawdzam nasmarowanie łańcucha e, oraz zużycie rolek i, i zębatek.
Coś.
Jest w miarę w porządku.
Dobra, proszę się przygotować do jazdy. Jak już będziesz gotowy, nie, to slalom pięć ósemek.
Jestem gotowy?
No dobra, ruszamy. Zaraz powiem. Może nie rób pięciu ósemek, tylko trzy, żeby ci się w głowie nie zakręciło.
Dobra, jak skończysz slalom, to wyjedź na hamowanie awaryjne.
Mogłeś troszeczkę więcej rozpędzić, ale dobrze.